Dom Kultury Słowianin w Szczecinie po raz 21 zorganizował kolację wigilijną dla 400 najbardziej potrzebujących osób. Przy wspólnym stole spotkały się zarówno osoby samotne, jak i ubogie i bezdomne.
Jak dla każdego człowieka jest to wyjątkowe spotkanie. Dane mi to jest robić po raz ósmy. Jestem kontynuatorem pomysłu mojej poprzedniczki Grażyny Sarosiek i uważam, że człowiek jest tyle wart, ile może dać drugiemu człowiekowi. I to, że możemy zaprosić do Domu Kultury Słowianin bezdomnym, którym się w życiu nie powiodło, z różnych powodów, nie można upubliczniać informacji, że wszyscy są jakimiś alkoholikami. To nie jest prawda. Po prostu im się nie powiodło.
Wydarzenie ma na celu stworzenie osobom ubogim namiastkę domu. Jak podkreśla Jacek Janiak, dyrektor Domu Kultury Słowianin, człowiek jest tylko człowiekiem i wszyscy powinni umieć i chcieć pomagać drugiemu. Wszyscy uczestnicy oprócz wigilijnej kolacji otrzymali świąteczny podarunek.
No, jestem bardzo szczęśliwy, że są ludzie, którzy chcą ofiarować coś od siebie właśnie na rzecz osób bezdomnych. I tutaj rzeczywiście w takim gronie bardzo szerokim ludzi, którzy mają różne problemy życiowe, możemy wspólnie świętować Boże Narodzenie. Ale to jest zasługa ludzi dobrej woli. Tutaj widzimy na czerwono ubranych wolontariuszy. To im się należy szczególne podziękowanie.
W tym roku w wydarzeniu wzięło udział blisko 50 wolontariuszy i choć praca ciężka, to bardzo przyjemna i ucząca przede wszystkim pokory do życia. To, co najważniejsze, podkreśla uczestniczka wydarzenia, to umieć dostrzec osoby potrzebujące i umieć wyciągnąć do nich pomocną dłoń.
W tym roku jest 50 wolontariuszy, 450 osób jest na zaproszeniach. Przygotowania trwają wiele dni, wiele godzin. Wczoraj już się zaczęły. Dla każdego tutaj z gości jest przewidziana paczka żywnościowa, które wczoraj pakowaliśmy, wiadomo, całe nakrywanie stołów to też my, cała oprawa. Dbamy, żeby dobrze się czuli się tak rodzinnie, z uśmiechem, zawsze. I pięknie, żeby było, bo to jednak Wigilia, jednak święta, jednak każdy chce coś zrobić dla tej drugiej osoby.
Dla wielu uczestników spotkanie to było jedyną okazją, by tradycyjnie spędzić święta. W trakcie kolacji oprócz tradycyjnych potraw śpiewano również kolędy oraz dzielono się opłatkiem.
Człowiek samotny to dobrze tak w towarzystwie, prawda? Wigilia w domu też człowiek sam. I co na tego? A tutaj przynajmniej towarzystwo trochę, prawda, się zje na tego. A tak bardzo przyjemnie.
Też jestem zadowolona, że tu przyszłam. Żeby dostać tu zaproszenie, to stałam całą noc.
żeby tu się dostać, bo jestem osobą niepełnosprawną i zawsze to jest dla mnie duża pomoc.
No dzisiaj jest taki wyjątkowy dzień dla mnie. Tym bardziej, że męża mam leżącego w domu, ma raka. I przyszłam sama. I tak jakoś życie po tylu latach jakiś scenariusz napisało, bo
Wystarczy dwa razy w roku, no to już człowiek jakoś się czuje, żeby nie jest sam ani nie tego.
W organizację całego wydarzenia zaangażowano m.in. Polski Czerwony Krzyż, Polski Komitet Pomocy Społecznej oraz Caritas. Swój udział miały także Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie, Straż Miejska oraz miasto. Koszt zorganizowania Wigilii Słowianinie wyniósł blisko 40 tysięcy złotych.